Kata. Stare więzienie czy tajna broń karate? No dobra, pogadajmy o kata. Dla jednych świętość, dla innych totalna strata czasu. Ale co to tak naprawdę jest? I po co w ogóle się tym przejmować? Kata to takie choreografie w karate. Dokładne sekwencje ruchów, które mają uczyć technik, zasad, a nawet filozofii walki. Dla tradycjonalistów to jak Biblia, coś, co przekazuje się z pokolenia na pokolenie, coś, co zawiera całą esencję karate. Według nich dopiero przez kata uczysz się, jak działa twoje ciało, jak zachować balans, jak połączyć ciało i umysł w jedno. I to właśnie tam odkrywa się tak zwaną kime, czyli wewnętrzną siłę. Ale nie wszyscy to kupują. Są też tacy, którzy mówią wprost: ej, serio? Godzinami klepać to samo w miejscu bez partnera? Przecież to nie ma sensu. Dla nich to relikt przeszłości, coś, co nie przekłada się na realną walkę. W świecie, gdzie sporty walki lecą do przodu, gdzie mamy MMA, Krav Maga, BJJ, takie tradycyjne formy wydają się po prostu niepraktyczne. I okej, trudno się z tym nie zgodzić, bo w walce nie zawsze masz czas na stylowy ruch z kata. Więc kto ma rację? Prawda jest taka, że jak zwykle to zależy, bo wszystko rozbija się o podejście. Jeśli traktujesz kata jak nudny obowiązek, który trzeba odbębnić, bo tak trzeba, no to tak, stanie się więzieniem. Ale jeśli podejdziesz do tego z otwartą głową i ciekawością, to nagle robi się ciekawie. Bo kata to nie tylko forma, to narzędzie. I to konkretne. Chodzi o naukę precyzji, koncentracji, świadomości ciała. A kiedy do tego dołożysz bunkai, czyli analizę tego, co naprawdę się w tych ruchach kryje, zaczynasz widzieć, że te dziwne pozy to tak naprawdę skróty do realnych sytuacji w walce, po prostu zakodowane w formie. Nie chodzi więc o to, żeby wybierać albo tradycję, albo nowoczesność. Najlepsi łączą jedno z drugim. Używają kata jak mapy, nie jako sztywnego schematu, tylko jako narzędzia do zrozumienia siebie, ruchu, taktyki. Więc kata, więzienie czy klucz? To zależy. Ale jedno jest pewne. Jeśli wiesz, po co to robisz, to kata może otworzyć drzwi, o których istnieniu nawet nie miałeś pojęcia. Przyszłość kata, czyli co dalej z tym tradycyjnym karate. Dobra, to teraz pytanie, co dalej z kata? Bo jeśli to naprawdę ma być klucz, a nie balast, to coś musi się zmienić. Bo widzisz, samo kata się nie starzeje. Starzeje się podejście do jego nauczania. I tu wchodzą mistrzowie, instruktorzy, cała ta starszyzna karate. To oni mają największy wpływ. Ich zadaniem nie jest tylko uczyć ruchów, ale pokazywać, po co te ruchy są. Bo kata to nie balet, to zakodowany system technik bojowych. Taki stary pendrive z karate, tylko trzeba wiedzieć, jak go odczytać. W praktyce?
Więcej bunkai, czyli rozkładania kata na części pierwsze, pokazywania, jak używać tych ruchów w realnych sytuacjach, samoobronie, walce, stresie. I nie, to nie oznacza wyrzucenia tradycji do kosza, wręcz przeciwnie. Chodzi o połączenie tego, co stare, z tym, co działa tu i teraz. Czyli co? Tradycyjna forma plus nowoczesny trening, mocne, praktyczne karate. Trochę klasyki, trochę treningu funkcjonalnego, trochę oporu, tarcz, sparingów, a wszystko po to, żeby to, co ćwiczymy w kata, naprawdę działało w życiu. I teraz najważniejsze, ostateczny werdykt. To my decydujemy kata, klatka czy klucz. To nie jest czarno-białe, bo wszystko zależy od nas. Od tego, jak do kata podchodzimy. Jeśli widzimy w nim tylko obowiązek, to faktycznie może nas ograniczać. Ale jeśli podejdziemy z ciekawością, otwartą głową, chęcią zgłębiania tego, co pod powierzchnią, to kata zamienia się w turbonarzędzie. Takie, które rozwija nie tylko technikę, ale też charakter, dyscyplinę, cierpliwość, mentalność wojownika. Bo karate to nie tylko machanie rękami, to też to, co dzieje się w głowie i sercu. Więc czy kata to przestarzała tradycja, czy przyszłość karate? Odpowiedź jest prosta. To zależy od nas. A jak wy to widzicie? Czy kata to sekretna broń karate, czy raczej muzealny eksponat? Wbijcie w komentarze i podzielcie się swoją opinią. Serio, chcemy poznać wasze zdanie. Jeśli ten odcinek dał wam do myślenia, koniecznie obczajcie resztę materiałów na kanale. Mamy tam sporo konkretnych treści o karate i innych sztukach walki. No i klasyka. Subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę i dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.